Czytanie z Księgi Powtórzonego Prawa. Mojżesz powiedział do ludu izraelskiego: A teraz, Izraelu, słuchaj praw i nakazów, których uczę was wypełniać, abyście żyli i doszli do posiadania ziemi, którą wam daje Pan Bóg waszych ojców. Nic nie dodacie do tego, co ja wam nakazuję, i nic z tego nie odejmiecie, zachowując nakazy waszego Pana Boga, które na was nakładam. Strzeżcie ich i wypełniajcie je, bo one są waszą mądrością i umiejętnością w oczach narodów, które usłyszycie o tych prawach, które usłyszywszy o tych prawach powiedzą: z pewnością ten wielki naród to lud mądry i rozumny, bo któryż naród wielki ma bogów tak bliskich jak Pan Bóg nasz, ilekroć go wzywamy. Któryż naród wielki ma prawa i nakazy tak sprawiedliwe, jak całe to prawo, które ja wam dziś daję. Oto Słowo Boże.
Prawy zamieszka w domu Twoim, Panie. Prawy zamieszka w domu Twoim, Panie. Kto będzie przebywał w Twym przybytku, Panie? Kto zamieszka na Twej świętej górze? Ten, kto postępuje nienagannie, działa sprawiedliwie i mówi prawdę w swym sercu. Prawy zamieszka w domu Twoim, Panie. Kto swym językiem oszczerstw nie głosi, kto nie czyni bliźniemu nic złego, nie ubliża swoim sąsiadom, ale szanuje tego, który oddaje cześć Bogu. Prawy zamieszka w domu Twoim, Panie.
Kto dotrzyma przysięgi niekorzystnej dla siebie, kto nie daje swych pieniędzy na lichwę i nie da się przekupić niewinnemu, kto tak postępuje, nigdy się nie zachwieje. Prawy zamieszka w domu Twoim, Panie.
Czytanie z listu świętego Jakuba Apostoła. Bracia moi umiłowani, każde dobro, jakie otrzymujemy, i wszelki dar doskonały zstępuje z góry, od Ojca świateł, u którego nie ma przemiany ani cienia zmienności. Ze swej woli zrodził nas przez słowo prawdy, byśmy byli jakby pierwocinami Jego stworzeń. A przyjmijcie w duchu łagodności zaszczepione w was słowo, które ma moc zbawić dusze wasze. Wprowadzajcie zaś słowo w czyn, a nie bądźcie tylko słuchaczami oszukującymi samych siebie. Religijność czysta i bez skazy wobec Boga i Ojca wyraża się w opiece nad sierotami i wdowami, w ich utrapieniach i zachowaniu siebie samego nieskalanym od wpływów świata. Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Ze swej woli zrodził nas Ojciec przez słowo prawdy, byśmy byli jakby pierwocinami Jego stworzeń. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Zebrali się u Jezusa faryzeusze i kilku uczonych w piśmie, którzy przybyli z Jerozolimy. I zauważyli, że niektórzy z jego uczniów brali posiłek nieczystymi, to znaczy nieumytymi rękami. Faryzeusze bowiem i w ogóle Żydzi, trzymając się tradycji starszych, nie jedzą, jeśli sobie rąk nie obmyją, rozluźniając pięść. I gdy wrócą z rynku, nie jedzą, dopóki się nie obmyją. Jest jeszcze wiele innych zwyczajów, które przyjęli i których przestrzegają, jak obmywanie kubków, dzbanków, naczyń miedzianych. Zapytali go więc faryzeusze i uczeni w piśmie, dlaczego twoi uczniowie nie postępują według tradycji starszych, lecz jedzą nieczystymi rękami? Odpowiedział im, słusznie prorok Izajasz powiedział o was, obłudnikach, jak jest napisane. Ten lud czci mnie wargami, lecz sercem swym daleko jest ode mnie. Ale czci na próżno, ucząc zasad podanych przez ludzi. Uchyliliście przykazanie Boże, a trzymacie się ludzkich tradycji. <clears throat> Potem przywołał znowu tłum do siebie i rzekł do niego: słuchajcie mnie wszyscy i zrozumiejcie. Nic nie wchodzi z zewnątrz człowieka, co mogłoby uczynić go nieczystym, lecz co wychodzi z człowieka, to czyni człowieka nieczystym. Z wnętrza bowiem z serca ludzkiego pochodzą złe myśli, nierząd, kradzieże, zabójstwa, cudzołóstwa, chciwość, przewrotność, podstęp, wyuzdanie, zazdrość, obelgi, pycha, głupota. Wszystko to zło z wnętrza pochodzi i czyni człowieka nieczystym. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, dziś przed nami przytaczasz słowa proroka Izajasza. Ten lud czci mnie wargami, lecz sercem swym daleko jest ode mnie. Ale czci na próżno, ucząc zasad podanych przez ludzi. Tak, można mówić pięknie, ale bez pokrycia w życiu. Panie Jezu, i chcemy się uczyć takiej mowy, która ma pokrycie w życiu. Bardzo wiele zależy od matek, to właśnie one pierwsze uczą swoje dziecko mowy, mówiąc do niego. I ciebie też uczyła mówić twoja matka Maryja, która tu jest też obecna i przy tobie, i przy nas. I też jak zwykle każdy wieczór sobotni, tym razem Mario, prosimy Cię, wprowadź nas w tę tajemnicę liturgii niedzielnej, słowo, jakie Bóg do nas chce kierować. Ty masz swoje sposoby dotarcia do swoich dzieci. Możesz podsuwać nam też swoje myśli. A dokładnie to, co Tobie najpierw Duch Święty przekazuje, bo Ty jesteś tą, która doskonale potrafi wsłuchiwać się w Ducha Świętego. To właśnie Ty poczęłaś swojego Syna za sprawą Ducha Świętego. I tenże Duch Święty obdarza Ciebie i nas mądrością. I o mądrości też jest mowa w dzisiejszym pierwszym czytaniu. Tak, zwraca się Mojżesz do swojego ludu, tak, współbraci, którzy przypomina naukę Bożą, tak zachęca, zachowując nakazy waszego Boga, dajecie wyraz waszej mądrości i umiejętności w oczach narodów innych. I tak oto, Panie Jezu, na czym ta mądrość polega?
O tym też mówi dzisiaj święty Jakub Apostoł. Najpierw przypomina, że pochodzi ona z góry. Jako dar doskonały zstępuje z góry od Ojca świateł. No i tutaj dla nas jest to wskazówka, skąd my czerpiemy naszą mądrość życiową. Tak, Panie Jezu, Ty wiesz, że mamy ogromną wiedzę i tak się ludziom wydaje, że im więcej będą wiedzieć, tym mądrzejsi będą, ale tak nie musi być. Tak nie jest niestety. Mądrość nie idzie w parze z wiedzą. Mądrość otrzymujemy od Ciebie. To znaczy, że mądrość jest darem, o który trzeba prosić. I też, Panie Jezu, w czasie tej Eucharystii prosimy Cię o ten dar mądrości, byśmy potrafili słowo wprowadzać w czyn. Twoje słowo, które usłyszymy, wprowadzać w czyn. Byśmy nie byli tylko słuchaczami oszukującymi samych siebie. I dalej, niech to będzie czysta religijność bez skazy. I teraz kryteria, po czym poznać, że taka ona jest. I słyszeliśmy, wyraża się ona w opiece nad sierotami i wdowami, ich utrapieniach i w zachowaniu siebie samego nieskalanym od wpływów świata. Tak, i znowu tutaj wracamy do tego, o czym wspomnieliśmy, do tych informacji, którymi świat nas zalewa. Tak, wiemy, ile to godzin dzisiaj ludzie spędzają przed internetem, telefonami. Zalewani jesteśmy informacjami i co najgorsze, podatni na wpływy świata, tych, którzy manipulują tymi środkami. Panie Jezu, prosimy Cię, byśmy potrafili odróżnić dobro od zła. Tak, i to jest podstawa mądrości. Umieć odróżniać dobroć od zła.
I znowu tutaj wracamy do Ciebie, do przykazań Bożych. To właśnie tam przykazania Boże jasno nam pokazują, co jest złe, co jest dobre. Panie Jezu, nie tylko dla siebie prosimy, ale każdy z nas żyje w rodzinie, spotyka się z różnymi ludźmi. Obyśmy potrafili tym ludziom przekazać, co tutaj od Ciebie usłyszymy. Tak, Panie Jezu, o taką mądrość prosimy Cię, by nasza mowa była tak, tak, nie, nie. Byśmy potrafili jasno mówić, jasno mówić. Tak. I nawet o szczepionkach jest mowa w dzisiejszych czytaniach. Przyjmijcie w duchu łagodności zaszczepione w was słowo, które ma moc zbawić dusze wasze. Tak nam się kojarzą szczepionki, oczywiście ze zdrowiem, które sobie bardzo cenimy, a tutaj słyszymy o innej szczepionce, która ma moc zbawić duszę. I chcesz nam przez to, Panie Jezu, przypomnieć, byśmy dbając o to zdrowie nasze biologiczne, pamiętali o zdrowiu naszej duszy. A ta szczepionka dla duszy nam nic nie da. To nie znaczy, że mamy lekceważyć, ale mamy ponadto na pierwszym miejscu zawsze stawiać zdrowie naszej duszy. A to znaczy żyć według wiary, którą wyznajemy. Módlmy się za wszystkich ludzi o mądrość, to taką, która od Boga pochodzi. Ciebie prosimy.
Módlmy się o życie wieczne dla Jadwigi i Jana Bednarczyk, ich rodziców oraz Anny i Bernarda Sławik. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się, aby wszyscy chrześcijanie starali się o to, by mieli dusze czyste, a później dopiero starali się o ciało. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za kapłanów, aby całą duszą wielbili Boga. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za rządzących w naszym kraju, za wszystkich naszych rodaków i na nas samych, abyśmy w naszych rodzinach i wszędzie, gdzie Pan Bóg nas postawi, potrafili Słowo Boże wprowadzać w czyn. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o błogosławieństwo dla rodzin, młodzieży i dzieci. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za jedność i siłę dla rodzin, by na kształt świętej rodziny czerpali z mądrości i macierzyńskiej miłości Maryi, mądrości i siły świętego Józefa. Za dzieci i młodzież, by wychowywały się w chrześcijańskich wartościach. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o mądrość Bożą dla mnie wobec męża i mojej rodziny. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. Przebłaganie Trójcy Przenajświętszej i Matki Bożej za wszystkie grzechy narodu polskiego. Ciebie prosimy.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy Duchu Świętym, za zastępstwem Matki Najświętszej przez Chrystusa Pana naszego.